Dzień dobry, witam moich widzów, tu Modelarskie Kowadło, a konkretnie ja prowadzący. E, kolejny inbox pancerny Trumpeter skala jeden do siedemdziesięciu dwóch M jedenaście trzydzieści dwa Stryker Engineer Squad Vehicle with S O P. Na myśli S O P to prawdopodobnie chodzi tutaj o lemierz z przodu, numer katalogowy zero siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt sześć. Model jest w typowej wielkości opakowaniu dla pojazdów pancernych Trumpetera w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. Jest to współczesny pojazd wojskowy. Z pewnych informacji, które wyczytałem, wynika, że kilka z nich było widzianych podczas konfliktu na Ukrainie. E, zajrzyjmy sobie do środka. Pierwsze, co się rzuci w oczy, to instrukcja części, a poniżej jeszcze kalkomanie. E, część elementów była również pierwotnie zabezpieczona taką oto gąbeczką, powiedzmy, bardzo fajnie, szczególnie w przypadku kruchych elementów, ale o tym za chwilę. Instrukcja, no, malowanie jednokolorowe i mamy tu farby mister Hobby, Acrision, nie wiem co to jest, Vallejo, Model Master, Tamiya, Humbrol. E, będę szczery, dla mnie Humbrol to już jest przeżytek, tu powinno być A K Interactive, trzy G albo Real Colors. No i mamy też rozmieszczenie kalkomanii. Z przodu tłumaczenie znaczków, e, wykaz elementów, no i składanie. E, jeżeli ktoś się pyta, tak, e, są to koła gumowe. Generalnie wszystko jest tu bardzo ładnie, na przykład lemierz ma swój osobny schemat konstrukcyjny. Mamy też tu dalsze elementy. Tu mamy jeden element szy-, szyby, że tak powiem, jedyny. I lecimy dalej. Wszystkie elementy, y, zapasowe ka-, ka-, karnistry, chyba to poprawnie wymówiłem, czy czasem się pomylę. Y, uzbrojenie, proszę. Y, ciekawe, że takie samo uzbrojenie jest do Fen-, Fennec L G S, który już kiedyś prezentowałem, y, w wersji eksportowej dla państwa Katar. Nie to co nas łapie, tylko państwo. No i tu mamy dalsze etapy. Wszystko to wygląda bardzo ładnie, lampy i inne takie rzeczy. No i tak wygląda instrukcja. Fajna rzecz, przejrzysta, za to duży plus. No i teraz, e, ja, jeśli się nie mylę, są to formy wszystko suwakowe, przynajmniej w, w niektórych elementach. Dzięki czemu na przykład tego nie trzeba składać z kilku elementów. Przyjrzyjmy się. Jakichś błędów nie widzę. E, fajnie będzie tutaj montować zawieszenie tych osiem kół. Powinno być łatwo.
Yy, dość ładne, niepłaskie elementy. Kolki mocujące. Tu będzie wchodził lemierz. Jak najbardziej fajny element. I owszem, teraz przechodzimy góra, która jest nakładana. No tu ktoś może poczytać za minus, owszem, że narzędzia są już odlane. Poniekąd będzie to utrudniać malowanie, ale wprawny modelarz i tą przeszkodę pokona. Wygląda to bardzo fajnie, przyzwoicie. E, tu oczywiście, jak widzimy, są takie mm, pozostałości, które trzeba usunąć. No i myślę, że kiedy je się usunie, to w sumie podobnie jak w przypadku Fenka, którego będę tu troszeczkę przywoływał raz, kilka razy, powinno się to wszystko zejść bardzo fajnie i klarownie. Tak przynajmniej myślę. No i teraz jedyny szklany element, proszę bardzo. Bardzo ładny, przejrzysty. To nie jest pęknięcie, to jest bok. Jest wycieraczka zaznaczona. Wystarczy będzie tylko to ładnie, klaro, delikatnie usunąć. E, znowu porównam do Fenka. W Fenku oszklenie jest po, po prostu pierwsza klasa. Tu też. No dobrze, przechodzimy do kolejnych ramek. E, zanim pokażę Wam największą ramkę, to może e, elementy góry. To, co będzie większość elementów, które idzie na górę. E, poziom utrzymany. E, proszę. Ładnie. Tam mnie telefon informował w tle, że jak będę za długie filmy nagrywał, to mi się nagrzeje. Bzdury. Tu mamy lampkę, sygnal, lampkę, którą trzeba później na pomarańczowo pomalować. No wiadomo, że ślady po wypychaczach się znajdą, ale są tam, gdzie ich po prostu widzieć nie będziemy. Jak najbardziej do, fajny element. Teraz lemierz. Bardzo fajnie to wygląda. Tu są oczywiście elementy, które trzeba będzie usunąć, tylko trzeba będzie popatrzeć w instrukcji konkretnie które. No ale to już nawet widać tutaj na załączonym obrazku, co? Ładnie lemierz wygląda i proszę, tu nie ma śladów po wypychaczach. Więc to jest właśnie taki fajny lemierz, to jest to, co wyróżnia tego M, M jedenaście trzydzieści dwa z całej serii pojazdów. Jest oczywiście jeszcze taki z wyrzutnią, koła gumowe. No, nie jest to najmocniejszy element zestawu, ale w sumie można szukać zamienników, wydaje mi się, powinny być na rynku, ale to nie jest must have. No i ostatnia ramka, i jeszcze zostały tylko kalkomanie, pozostałe elementy. Wygląda lusterka delikatne.
Karabin. To jest chyba ten na pewno mniejszego kalibru. Tu już mamy większy. To wygląda dobrze. No, lufa mogłaby być trochę bardziej zdetalowana. Trzeba będzie oczywiście mm, delikatnie wycinać pewne elementy. To trzyma poziom. Jak najbardziej. Jeszcze przyjrzyjmy się. Nie, nie ma tu śladów zapadnięć, to jest bardzo dobrze. Świadczy o, o firmie. No i na końcu mm, kalkomanie. Mały arkusik. Proszę bardzo. No wygląda to dobrze. No na pewno y, nie ma tu takiego koszmarnego błędu, jak był w modelu e, Warrior pojazdu brytyjskiego, gdzie flaga Union Jack wyglądała po prostu ko- koszmarnie. E, powstaje teraz pytanie, no i tu mamy naszego dżentelmena, nie jest to pojazd aż tak duży. E, powstaje teraz po prostu pytanie, e, czy są jakieś dodatki. No myślę, że tak zwane dodatkowe bambetle, o widzicie, to się nawet schodzi już teraz dobrze. E, takie bambetle jakieś przełożone mogą się znaleźć, no ale tu trzeba by się konsultować z materiałem źródłowym, czytaj zdjęciami. E, na pewno można, jeżeli są to zamienniki kół, a i owszem, warto może poszukać. No i można też wymienić lufę cięższego karabinu na lepszą. E, czy są jakieś alternatywy? Szczerze mówiąc, myślę, że nie ma w tym momencie żadnego innego zestawu tego konkretnego pojazdu na rynku. A przynajmniej ja nic o tym nie wiem. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach jak najbardziej. E, więc tak, nowych widzów to ja wiadomo, serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. A Was wszystkich, nowych widzów i starych widzów, że tak powiem, i powracających, i przelotnych widzów zapraszam do komentowania, lajkowania. Za fajne komentarze dziękuję. Ale również wszystkich tutaj zgromadzonych, oglądających zapraszam do moich pozostałych mediów społecznościowych Facebook, TikTok i Instagram. Na tych mediach społecznościowych głównie wrzucam gotowe zdjęcia finalnych produktów. Natomiast w domenie Blogspot jest bardziej szczegółowy opis modeli wszystkich konstrukcji, które trafiają na warsztat. Przede wszystkim istotna istota to jest, jakiej chemii modelarskiej tam używam. No i wszystko oczywiście jest pod nazwą zbiorczą Modelarskie Kowadło. Dziękuję, że spędziliście te około dziesięć minut ze mną na oglądaniu tego filmu. Życzę Wam miłego, przyjemnego dnia. Pozdrawiam, cześć.